Witam Państwa bardzo serdecznie na imprezie Zdrowa Rodzina pod honorowym patronatem wojewody warmińsko-mazurskiego pana Mariana Podziewskiego. Impreza Zdrowa Rodzina organizowana jest w ramach 13. Wojewódzkich Dni Rodziny, które w tym roku obchodzone są pod hasłem Rodzina jest najważniejsza. Postaw na rodzinę. 15 maja obchodzony jest również Międzynarodowy Dzień Rodziny. Chciałbym zwrócić Państwa uwagę, iż jedną z największych wartości i dla człowieka, i dla rodziny jest zdrowie. Impreza Zdrowa Rodzina ma na celu przedstawienie Państwu programów profilaktycznych realizowanych w naszym powiecie, przybliżenie działań podejmowanych przez Ośrodek Pomocy Społecznej oraz Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Gołdapi na rzecz osób znajdujących się w trudnej sytuacji życiowej. Wierzę, że ta impreza wniesie do Państwa życia nie tylko zabawę, ale również zdobędziecie Państwo konkretną wiedzę na temat profilaktyki zdrowotnej. Skorzystają Państwo również z oferowanych badań. Mam nadzieję, że impreza ta okaże się dobrą okazją do budowania i umacniania więzi rodzinnych. Jestem przekonany, że będą Państwo wspominać tą imprezę jako dzień wspólnej, rodzinnej, mądrej zabawy. To co, jesteśmy gotowi, dzieciaczki? Zapraszamy. Śmiało, chodźcie, chodźcie na scenę. Chodźcie, będzie nam raźniej czytać. Pan burmistrz, żeby nie czuł się osamotniony, zapraszamy.
I dowódców jednostki wojskowej bliżej zapraszamy, będzie bajeczka dla was. Chodźcie, chodźcie chłopcy, chodźcie.
Tak, chodźcie chłopaki, chodźcie.
Panowie pułkownicy, bliżej. Już dawno bajki nie słyszeliście. W tak znakomitym wykonaniu jak starosta.
A bajki opowiadane przez burmistrza też będą pewnie ciekawe. To cóż, nie mamy więcej chętnych dzieci, a więc ja spróbuję przeczytać. Kiedyś bardzo, bardzo dawno się tego uczyłem. Czytałem, rodzice mi czytali. Ja spróbuję teraz wam przeczytać. Julian Tuwim, Okulary. Biega, krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafie poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca. Skandal, krzyczy, nie do wiary! Ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka. Parska, sapie. Szpera w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie.
Uniwersytet Trzeciego Wieku. Nie wiem, czy pani wie, ale u nas w Gołdapi taki jest. Tak. Prowadzący działalność edukacyjną, kulturalną, społeczną i opiekuńczą, które sprawiają, że ludzie starsi chcą się ze sobą spotykać oraz przebywać, chcą sobie wzajemnie pomagać, służyć bogatym doświadczeniem zawodowym oraz życiowym.
Gdzieś
W szuwarach zbłądził wiatr, w ciszy niesie dal. Nad plażami goni nas czyjś zbłąkany głos. Nad brzegami ognisk blask, w wodzie noc olśni. Tak zaczyna się ten czas wakacyjnych dni. Nie zabieraj z sobą nic, nawet snów, na cóż bagaż ten? Ruszaj z nami, skoro świt, ruszaj tam, na mazurski rejs.
Jak powracający fal cieniem ty będziesz wracał wciąż, wracał, żeby jeszcze raz wrócić z nią.